Dzień dobry, dzień dobry, w czwartek, 30 stycznia. Patryś jedzie do przedszkola na swoim nowym rowerku. A my wróciliśmy z przedszkolka, tutaj Patryczek zażyczył sobie pierożki tym razem. <laughs> Jedziemy na capoeira, a pod górkę jest. No, kończy się cwaniakowanie.
Ja tam sobie jadę.
Tak, ty sobie jedź, tak. Wcześniej musiałem biec za nim prawie, że. No, teraz troszkę mu pomogę. Górka ostra jak na niego. Ale jedzie, no. Co to z górki będziesz miał fajnie. A, ciężko. Trzeba wypychać. A my już jesteśmy w środku, jak zwykle pierwsi. Patryś się rozgrzewa tutaj. I uzupełnia płyny. No i proszę, patrzcie, świeci fikołki sobie. No i wracamy z tej capoeiry, teraz jest z górki. Dlatego Patryś hamuje cały czas. No ale chyba lżej. Wracamy do domu. Dzień dobry, dzień dobry. W piątek, 31 stycznia. Patryś dla odmiany na hulajnodze tym razem. Do przedszkola. A my wróciliśmy z przedszkola i tam w plecaczku Patryczka takie prace jego były. No, momentami przerażające. Jak sobie tam porównamy z tym, co robił w polskim przedszkolu, no to nic jest jak jest. A tak oprócz tego, to dzisiaj byłem w tym przedszkolu na takim godzinnym szkoleniu z Happy Talk, czyli taki program, który ma za zadanie poprawienie umiejętności językowych u dzieci, więc się szkoliliśmy najpierw sami, a później ćwiczenia z dziećmi były. No. Także tak. Wszyscy rodzice się stawili jak jeden mąż. A tutaj Patryś jeszcze rysuje. Sam z siebie tworzy jakieś dzieła. No proszę. Dzień dobry, dzień dobry. W sobotę 1 lutego my z Patryczkiem jedziemy sobie tutaj autobusem do centrum miasta, tak? A po co my tam jedziemy, Patryczku?
No bo idziemy do sklepu kupić zielone auto.
Tak jest, jedziemy do sklepu kupić zielone auto.
Nie, ty tak.
<laughs> Co? Patryś, czekaj, gdzie idzie? Ej, <laughs> Patryś jak podskakuje <laughs> z radości. Zobaczył sklep. Smyca, ale idziemy, tak? <laughs> No.
No już jesteśmy w tym sklepie, byliśmy na dole, ale nic sobie Patryczek nie wybrał. To jedziemy na górę teraz, schodami. <laughs> Wyszliśmy ze...
Tato, gdzie to jest idziemy?
Fajne masz autka?
Tak,
Jakie to są?
to jest niebieskie auto, to złomek, to zygzak, to jest auto, a to auto.
No, długo wybieraliśmy, ale w końcu. Dobrze, gdzie teraz idziemy? Może na obiadek? Chcesz się zjeść?
I tak, ja nie
No to idziemy na obiadek. No i my tutaj na obiadek wylądowaliśmy w Dunnes Store. Na Patrick Street na dole zrobili taki... No nie chcę tutaj pokazywać, ale jest tutaj dużo rzeczy, gdzie można zjeść. I między innymi rybę z frytkami Patryczkowi wziąłem, no taką gigaporcję. Całej nie zje, ale troszkę chociaż.
Złomek!
No i już nie może wytrzymać, już się bawi swoim autkiem. Patryś tutaj zajada rybkę, jak stary Irlandczyk. Tak? Smakuje ci rybka? <laughs> Nie? No ta ryba z frytkami to Patryczkowi niespecjalnie zasmakowała, więc jeszcze idziemy, żeby sobie dopchnął w Burger Kingu. No i my już jesteśmy w Burger Kingu. Patryś już oczywiście bawi się wszystkimi samochodzikami. No, powyciągałem mu to, obcinałem, nie tak łatwo było, ale mam takie narzędzie, które mam tutaj zawsze przy sobie. Jedna część jest ostrzem, no bo tutaj jakieś scyzoryki czy coś, to lepiej zapomnieć, bo można mieć problemy, nie wolno nosić z sobą, ale takie coś przychodzi. No, a tutaj już wjechało jedzonko dla Patrysia, także wróci do domu najedzony, myślę. No, w Burger Kingu jednak smakuje. A taką fajną zabawkę dodają teraz, o. Ruchomą. O, teraz A tutaj Patryczka przeprowadziłem na English Market. Tu jest słynna fontanna. W sumie, żeby mu pokazać ryby na stoisku rybnym, bo czasami takie okazy przywożą, że naprawdę jest co podziwiać. No ale już wychodzimy. No, my idziemy już na przystanek. A tam oczywiście jakaś manifestacja jest znowu poparcie dla Palestyny chyba. Tu jest główna biblioteka w Cork. No, wracamy. I wracamy tutaj, a Patryk się cieszy, ma samochodziki nowe. Nie są tanie rzeczy. Ale najważniejsze, że szczęśliwy.